Wiedzieliśmy, że gdzieś po drodze do Chostu jest wioska, skąd pochodzi jeden z głównych komendantów talibów, Jalaluddin Haqqani, i że w tej okolicy są duże bazy i obozy treningowe talibów. W drodze nasz przewodnik rozrzucał pieniądze, aby dobrze nas tu zapamiętano. Przecież mieliśmy jeszcze tędy wracać. I nagle w środku niczyjej ziemi polskie nazwisko, polski napis. Być może tak miało być. Może przejechaliśmy setki kilometrów, aby tutaj właśnie zapalić świeczkę polskiemu żołnierzowi, pomodlić się i nie pytać, czy było warto. Mieliśmy już jechać dalej, gdy z kurzu wyłoniły się pick-upy afgańskiej policji. Dowódca patrolu stanowczo zabronił dalszej jazdy. Trzeba było wracać. Gdy dojechaliśmy na przełęcz do pierwszego afgańskiego posterunku, musiałem zapytać naszego przewodnika o coś, co w Afganistanie jest chlebem powszednim. Spytałem o strach.
I saw the very terrible pictures. I mean, how the Taliban members of the Taliban movement cut the heads of the translators who were working for journalists, for soldiers, but especially for the journalists.
Widziałem bardzo drastyczne zdjęcia. Zdjęcia, na których talibowie obcinają ludziom głowy. Obcinają głowy tłumaczom, którzy pracują tu dla dziennikarzy i dla żołnierzy, ale głównie dla dziennikarzy.
Don't you afraid about your life?
Czy nie obawiasz się o swoje życie?
I like to say in Afghanistan there were 30 years old war.
Trzeba pamiętać, że w Afganistanie wojna trwa od 30 lat.
And the old generation and the generation were during war here.
Zarówno poprzednie, jak i młode pokolenie wychowywało się w takich tragicznych okolicznościach.
So badly some of them, they kill someone.
Niestety wielu było zmuszonych do zabijania i zabijało.
It means they have dropped the blood of someone. So it means his heart is not like the heart of another normal person.
Taki człowiek żyje odtąd w ciągłym strachu, ponieważ ma na rękach krew drugiego człowieka. Boi się, że to go zmieniło i nic już nie będzie jak dawniej.
When you ask him, here he is also remember the blood who was killed by him.
Z pewnością do końca życia będzie pamiętał twarze tych, którzy zginęli z jego ręki.
So this is life of the criminals on war imposed on Afghan generation.
To życie zbrodniarzy wojennych, choć tutaj wojna ta została im narzucona. Mówimy tu o całym pokoleniu Afgańczyków.
But coming to myself, and thanks God, I never thought that I kill someone or to bleeding of someone, although I was a medical doctor and all the time I treated the injured, both other from war side or civilian.
Ale wracając do mnie, to dzięki Bogu nigdy nikogo nie zabiłem. Nawet nigdy nie przyszło mi to do głowy. Nie chciałem mieć krwi na rękach, choć może zabrzmieć to paradoksalnie, bo przecież byłem kiedyś medykiem. Leczyłem wtedy wszystkich bez względu na stronę, po której walczyli. Jeśli byli ranni, udzielałem im pomocy i troszczyłem się o nich bez względu na to, czy byli to żołnierze, czy też cywile.
So, but <clears throat> beside of this, my brain is for relief. All the time if I face something that release, that to do some relief work.
Poza tym jestem spokojny zawsze wtedy, kiedy zrobię coś dobrego. Tak jest teraz z tobą.
So relief work is some sort of investment.
Kiedy pomagasz innym, to tak jakbyś inwestował.
Someday this relief will help me.
Któregoś dnia dobro wróci do ciebie. Chyba nigdy przedtem w czasie wypraw w świat taki jak ten nie usłyszałem czegoś równie prostego, co oczywistego, że strach i wojna nie sięgają tam, gdzie jest dobro, a dobro zawsze wraca.